Robi śmieszniejsze miny do selfie? Kto robi śmieszniejsze miny do selfie? Poprawna odpowiedź to pani młoda. Bardzo mi przykro. Jedziemy dalej. Stajemy na środku. Kto z nich jest bardziej skłonny do robienia żartów na własny temat? Poprawna odpowiedź to... Tak jest. Panna młoda, panna młoda. To poprawna odpowiedź. Stajemy na środku. Kto jest bardziej gadatliwy, gdy jest zmęczony? Kto jest, kto jest bardziej gadatliwy w momencie, gdy jest zmęczony? Poprawna odpowiedź to pan młody. Pan młody, stajemy na środku. Jedziemy dalej. Kto z nich jest bardziej ostrożny podczas jazdy na rowerze? Kto jest bardziej ostrożny podczas jazdy na rowerze? I teraz w zasadzie wszyscy powinniście odpaść, bo to pani młoda, ale wszyscy zostajecie, ale wszyscy zostajecie. Wygraliście Jokera w tym pytaniu. Jedziemy dalej. Kto więcej razy zaliczył glebę w górach? Kto więcej razy zaliczył glebę w górach? Poprawna odpowiedź to pani młoda.